Cześć, witajcie, ja jestem Czesiu i witam was w kolejnym odcinku w fazie Sprawdzanie Map. Dzisiaj was witam w takiej małej mapce. W takiej małej mapce. No, odpalamy minimapę jak zawsze. Minimapka, tutaj, czekaj, to pierwsze co sprawdzamy, skupy, bo wolę ten. Skupy, jak to skupy, sklep, tu, ten, tu jest, tu jest skup, tak. To nie jest skup, to jest sklep, to jest sklep, to jest sklep. No, jak widać, jakieś miasteczka, pola w moim klimacie, długie, długie, węższe, jakieś pagórki, jakieś pagórki. Te pole ładne, ładne jest. Widać, i czekaj, tutaj jest, co tu jest, tu jest jakiś przystanek. Sąsiad, tak, sąsiad. Yy, co tu jest? Ja muszę odpalić sobie minimapę. Tu, o, tu jakiś, co to jest? To chyba to jest sklep, zaraz zobaczymy, czy to jest sklep? Dobra, to jest sklep. I tak, to jest sklep, nachadnik. Co to jest? Yy, yy, a, wapniarka, to jest... To jest? Yy, oj, ale ładne, te pole ładnie wygląda. Tu jest taka jakby wgłębienie. No. To jest też wgłębienie. To jakieś... No, nieprzemyślane, ale można to... Można to kupić, ogrodzić. Dobra, tutaj, tu sobie... A, tu jest koniec mapy. Yy, mijamy sklep, to dobra. Tu jest rozwiązanie, to okej, pójdę tędy, pójdziemy tędy. Tu jest łąka fajna, mała. Tu jest sąsiad. Co tu jest? Co tu jest? To jest y, skup. To jest skup jakiś. A, skup. Skup. Skup słomy. To jest zboże. Hmm. Jeszcze, jeszcze jednego skupu nie sprawdziłem. Tutaj jest jakieś na zbudowanie gospy. Fajnie, fajnie, że on tu zrobił na zbudowanie gospy, tak jak tutaj, o. Tutaj ma, ma, można zbudować gospę. Co? Tu jest, tutaj jeszcze można.
Są, są fajne dojazdy do pól. Jest taka o, polna droga. Tu jest, o, mm, pola w moim klimacie zawsze. To tu jest, mm, tu zablokuje się. Co tu jest? A, co tu jest? Co tu jest? Ta, yy, dobra, ta, ta, tak, dobra. Nie, dobra, ja, ja się pożegnam z wami, bo mapka ciekawa. Mam nadzieję, że będziecie grać. Co tu jest? Tu, co tu jest? Zwierzęta. Dobra. Ja będę się z wami żegnał. Pożegnam, pożegnam się w tym, w tym miejscu. Więc y, miłego dnia, miłej soboty. Na razie trzymajcie się, cześć. Wpadajcie do niego na kanał.